Cześć kochani, witam Was w moim kolejnym filmie i dzisiaj zabieram Was ze sobą do domu. Opowiem Wam tam o reszcie opowiadań Gogola, o których nie mówiłam Wam poprzednio, bo wtedy jeszcze ich nie przeczytałam. I też pokażę Wam kilka książek takich nowych, które trafiły do mnie w ostatnim czasie. No i od razu już zapowiem, że też na pewno w najbliższych dniach możecie spodziewać się filmu, w którym pokażę Wam tanie książki po złotówce, po 2 złote, które kupiłam na pchlim targu. Także będzie się działo. Mam nadzieję, że każdy znajdzie dla siebie coś miłego. No jak widzicie, ja już jestem w domu, w towarzystwie Bobka. Pomyślałam, że skoro jest, to równie dobrze może potowarzyszyć mi w nagrywaniu właśnie tego filmu. Po pierwsze, tak jak powiedziałam, chciałam opowiedzieć Wam o tych opowiadaniach Mikołaja Gogola, które przeczytałam w tym tygodniu. Ostatnio wspominałam, że no właśnie, że nie przeczytałam chyba 3 opowiadań, no a w tym tygodniu był czas ku temu, żeby je nadrobić. Także nadrobiłam opowiadanie Nos, Szynel i opowieść o tym, jak się pokłócił Iwan Iwanowicz z Iwanem Nikiforowiczem. I przyznam się Wam szczerze, że wcześniej podejrzewałam, że chyba 2 spośród tych 3 opowiadań znam, ale nie byłam pewna. Czasami tak jest, że niekoniecznie rozpoznajemy jakieś książki czy opowiadania po samym tytule, szczególnie jeżeli wcześniej czytaliśmy je w jakimś innym wydaniu. No i oczywiście, kiedy przeczytałam Nos i opowieść o tym, jak się pokłócił Iwan Iwanowicz z Iwanem Nikiforowiczem, no to uświadomiłam sobie, że ja te opowiadania już znam. A co więcej, opowiadanie Nos czytałam już chyba wcześniej ze 2 razy, także nie wiem, jak to się stało, bo wcześniej wydawało mi się, że przeglądałam te opowiadania i wydawało mi się, że całego tego zbioru nie znam, z wyjątkiem opowiadania Wij. A tutaj tymczasem jednak pamięć jest zawodna. Także jeżeli miałabym się wypowiedzieć o tych 3 opowiadaniach Mikołaja Gogola, jakoś ustawić je od takiego, które najbardziej mi się podobało, do takiego, które podobało mi się najmniej, to wydaje mi się, że na pierwszym miejscu chyba byłby Nos, bo choć to opowiadanie znam, to jednak nadal zrobiło na mnie pewne wrażenie i wydaje mi się po prostu opowiadaniem całkiem ciekawym. O co chodzi w tym opowiadaniu? A mianowicie o to, że główny bohater gubi swój nos. Brzmi nieprawdopodobnie, ale jednak no, o tym to opowiadanie opowiada. Szynel to opowiadanie o urzędniku, który kupuje sobie nowe okrycie wierzchnie. Fabuła wydaje się być całkiem zwyczajna, ale również jest ciekawa, nawet pojawia się w niej taki wątek ducha, więc dla osób lubiących takie wątki to też może być coś ciekawego. A opowieść o tej kłótni Iwana Iwanowicza z Iwanem Nikiforowiczem to jest opowiadanie dłuższe, ono ma chyba jakieś 50 stron, tak, prawie 50 stron i czyta się je no zwyczajnie, przyjemnie, to jest takie opowiadanie, powiedziałabym, obyczajowe, chyba tak, chyba to będzie dobre określenie. W każdym razie, jeżeli miałabym spojrzeć tak ogólnie na te opowiadania Mikołaja Gogola, no to wydaje mi się, że jednak najbardziej urzekły mnie te opowiadania Mikołaja Gogola, w których istotną rolę odgrywał właśnie folklor. Folklor przede wszystkim ukraiński, czyli na pierwszym miejscu pozostaje ta Noc Wigilijna i Wij, czyli opowiadania, o których mówiłam Wam ostatnim razem. Natomiast wydaje mi się, że na moim pierwszym miejscu z ostatnio czytanych zbiorów opowiadań nadal znajduje się Czechow. Gogol wyprzedziłby Czechowa, gdyby w tym zbiorze było więcej właśnie tych opowiadań opartych na folklorze. Myślę, że wtedy Gogol urzekłby mnie jeszcze bardziej. Dobrze, to tyle o Gogolu. A teraz chciałabym pokazać Wam jeszcze dwie całkiem nowe książki, które trafiły do mnie w ostatnim czasie. Jedna to jest książka od autorki, bezpośrednio od jej autorki, a druga od wydawnictwa i o ile w przypadku jednej doskonale wiem, co to jest, to druga jest dla mnie zagadką. I też myślałam, że tych książek właściwie nazbierało się tutaj więcej, bo spodziewałam się jeszcze dwóch książek, ale najwyraźniej jeszcze nie doszły, także jeżeli gdzieś teraz w tych najbliższych dniach tutaj do mnie trafią, to na pewno zobaczycie je w którymś z kolejnych filmików. I bez przedłużania zrobimy sobie teraz taki mały unboxing. Jeżeli chodzi o tę paczuszkę, no to tutaj doskonale wiem, co się znajduje. Tutaj znajduje się druga część książki, którą na moim kanale recenzowałam i to dosłownie kilka miesięcy temu. Także myślę, że to będzie coś ciekawego, szczególnie dla fanów mitologii słowiańskiej, takich książek w których ten wątek mitologii słowiańskiej się pojawia. Aleksandra Rozmus, Okrutnik, spełniona przepowiednia. Może teraz nie będę Wam jakoś specjalnie przybliżać, o czym opowiada ten cykl, po prostu odeślę Was do mojej recenzji. W każdym razie to są dalsze losy Okrutnika, które stają pod znakiem zapytania. Wybór między swoim szczęściem a losem ludzkości już na zawsze zmieni coś w jego naturze. Pamiętam, że tamta część, pierwsza część mi się podobała i dlatego też bardzo chętnie przeczytam sobie tę część drugą. To będzie też przede wszystkim miła odskocznia od tych bardziej klasycznych klimatów, które ostatnio gościły na moim kanale, czyli od Czechowa, od Gogola i no, od takiej, powiedziałabym, poważniejszej literatury, także możecie spodziewać się recenzji tej książki, myślę, że jeszcze w kwietniu, na pewno jeszcze w kwietniu, bo przecież kwiecień dopiero się rozpoczął. I z tego, co widzę, to jest tak, ta druga część została już wydana przez inne wydawnictwo. Ale mam wrażenie, że będzie mi się podobała. No i druga książka od wydawnictwa Publikat. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, bo też nic od tego wydawnictwa nie zamawiałam, także mam nadzieję, że to będzie miła niespodzianka i książka, którą chętnie przeczytam, chociaż książek, których chętnie przeczytam, cały stos znajduje się już za mną, także nie wiem, <laughs> czy to by było dobre. Lars Kepler, Łazarz, najlepiej sprzedająca się książka w Szwecji w 2018 roku. Keplera chyba kiedyś wydawnictwo Publikat już mi przesłało. O, widzę tutaj Lars Kepler, Łowca, także teraz mam Łazarza. Tego Łowcy nie przeczytałam, dlatego że to chyba była któraś część z cyklu, tak, cykl z komisarzem Joną Liną, także, aha, to była trzecia część chyba. Tutaj mam Hipnotyzera z tyłu, kontrakt Paganiniego i Łowcę, no a teraz Łazarza. Nie wiem, może jeżeli znajdę te dwie poprzednie części, czyli tego Hipnotyzera i kontrakt Paganiniego, no to może wtedy skuszę się na tego Łazarza, ale na ten moment no niekoniecznie. O czym opowiada ta część? Niektórzy zmartwychwstanie określiliby mianem cudu, inni koszmaru. W apartamencie w Oslo zostaje znaleziony martwy mężczyzna. Ofiara okazuje się być profanatorem zwłok, a po otwarciu zamrażarki oczom policjantów ukazuje się przerażający widok. Kilka dni później do Jony Liny zgłasza się niemiecki wydział śledczy, prosząc o pomoc w rozwikłaniu morderstwa, do którego doszło w okolicach Rostoku. Detektyw dostrzega szalony schemat. Chociaż powiem Wam, że właściwie dajcie mi znać, czy te książki Larsa Keplera da się czytać pojedynczo, czy jednak trzeba traktować je rzeczywiście jako taki cykl i czytać po kolei, bo jeżeli można je czytać pojedynczo, to być może jeżeli będę miała ochotę na coś lżejszego, to się taką książką zajmę. No i słuchajcie, to są te dwie książki. Miałam nadzieję, że tutaj pojawi się jeszcze taka jedna książka, na którą czekam, bo druga to chyba rzeczywiście jeszcze za wcześnie. No ale może akurat coś Was zainteresowało, a przede wszystkim myślę, że lubicie oglądać odpakowywanie paczek. To zawsze jest takie tajemnicze. Dobrze, a teraz już żegnamy się z Wami z Bobkiem. Zachęcamy do śledzenia mojego kanału, bo kolejny filmik to będzie filmik, w którym pokażę Wam książki, które kupiłam za 25 zł na Pchlim Targu przy hali targowej w Krakowie. Tych książek jest cała wielka torba, także tam myślę, że miłośnicy klasyki znajdą coś dla siebie. Będzie też coś dla miłośników literatury niemieckiej. Taki bardzo ciekawy zbiór opowiadań. Tak, Bobek? Zapraszasz do oglądania kolejnych filmów? Zapraszam.